Cześć, z tej strony Oskar. Lato, upały, lipiec, zaraz sierpień. I ja, i Polonez. I co tam ciekawego, jeśli chodzi o wakacje z Polonezem? Z racji tego, że właśnie są upały, to kupiliśmy osłonę taką yy, na przednią szybę. Folia taka, ja wiem, czy to aluminiowa, czy jakaś inna, żeby się nie nagrzewał samochód w środku. Zaczepiamy ją sobie w ten sposób tutaj z obu stron i zamykamy drzwi, dlatego wtedy się lepiej trzyma. Ale trzeba właśnie, o, teraz dobrze się nagrało, uważać, żeby się cała zapięła. No właśnie, teraz, teraz mi się to nie chce udać, ale, ale tak to powinno być właśnie zrobione. O, może tak właśnie, o. Żeby tutaj się ani woda nie dostawała, gdyby deszcz padał, albo żeby nie wywiało tego, wiatr nie, wywiał, nie wywiał, ale w lato wiatr, w lato deszcz, o czym my mówimy. No pokażę y, ogólnie o co chodzi i po co to jest. Raz, żeby się nie nagrzewało auto w środku. Dwa, żeby nie deska, y, nie pękła deska od temperatury, ponieważ deski w Polonezie Plusie, czyli Caro Plus, A T Plus, Track Plus, yy, no, yy, potrafią pęknąć. Jak widzicie, jak widzieliście moje stare filmy, to tę deskę wymieniałem już kiedyś, ponieważ jak kupiłem tego Poloneza, to ona była pęknięta tu, tu, tu i tu. I we wszystkich innych Polonezach, które pokazywaliśmy na kanale, w sensie plusach, zawsze ta deska musiała być gdzieś tam pęknięta. Jak widać, jestem spocony, <laughs> ale to nic, no. Jest lato, jest jeszcze lipiec w tym momencie, kiedy to nagrywam. Yy, więc żeby zaoszczędzić yy, sobie czasu i nie szukać nowej takiej deski, nie kupować nowej takiej deski, które w ogóle ceny poszybowały przez te dwa lata, odkąd ja ten kanał prowadzę i te polonezy nagrywam, to ceny deski rozdzielczej w Polonezie Plusie poszybowały dramatycznie w górę. Pamiętam, że kupiłem ją za sto pięćdziesiąt złotych dwa lata temu. Później, jak kto ogląda moje filmy, to wiecie, że ten mechanik mi ją połamał i kupiłem drugą też chyba za sto pięćdziesiąt złotych. Później do czerwonego A T Plusa kupiłem już chyba za dwieście od tego Jarka, który sprzedaje te rzeczy do Polonezów. Tam ten, ten z Zabrza, czy tam spod Kielc, czy skąd ten, ten Jarek Iwaniak jest. No wiadomo, o kogo chodzi, znana postać. Najbardziej chyba znana osoba w post-, yy, na scenie polonezowej, Jarek Iwaniak. Natomiast dzisiaj już jak widziałem na ceny na O L X, na Facebooku, na naszej grupie, na innych grupach, to ceny desek rozdzielczych niepopękanych w dobrym stanie to jest trzysta czterysta złotych. I ostrzegam tutaj, że będą te ceny rosły, ponieważ naprawdę coraz ciężej taką deskę już zdobyć. Dlatego warto się zabezpieczyć i sobie taką folię kupić. Moja kosztowała siedemnaście złotych, tu chyba ceny nie ma, ale wiem, że tyle zapłaciłem. To może wyciągnę z tej folii jeszcze Tę kartkę to pokażę. Tak naprawdę polecam, żeby sobie to kupić, jeśli ktoś z Was ma Poloneza lub jakikolwiek inny samochód, żeby po prostu ta deska nie popękała. Wiem, że w wielu innych samochodach pękają. I w Borewiczach, i w Caro, i w ogóle w samochodach nie marki F S O. No na przykład ja kiedyś widziałem Saaba tego starego, tego holendersko, tego szwedzkiego, czy jak on tam się nazywa, nie pamiętam dokładnie modelu. To tam pamiętam, że kiedyś mój znajomy miał i tam mu pękło. Osłona przedniej szyby samochodowa. I na zimę, na lato, na wiosnę i na, i na jesień. I instrukcja montażu. Osłonę układa się na szybie czołowej, następnie po otwarciu drzwi kierowcy i pasażera przytrzaskuje się umieszczone po obu stronach uszy pomiędzy uszczelką a przednią, przednim słupku karoserii a drzwiami. Należy zadbać o to, aby osłona jak najdokładniej dolegała do szyby i przykrywała możliwie największą jej powierzchnię. Rozmiar dwieście na siedemset. Firma jakaś z Warszawy, jakaś tutaj Car Commerce jest dystrybutorem. Nawet jest mail. Ale wyprodukowano w Polsce, proszę bardzo, polski produkt. O, myślałem, że to chińskie będzie, a nie. Dobra, to to jest jeden temat. Zachęcam ogólnie, jakikolwiek masz samochód, żeby sobie, żebyś sobie taką osłonę kupił. siedemnaście złotych kosztowała, w innym sklepie była za trzydzieści złotych. Myślę, że jakby poszukać, to by za dziesięć albo za siedem złotych dało się to kupić. Prawda? Druga sprawa. Kupiliśmy, ponieważ jest tak gorąco, wiatraczek. Dzisiaj przyszedł z w paczkomacie był, tutaj już odpakowaliśmy. Nawet już nie zrobiliśmy tego w domu. Yy, po prostu, bo było tak gorąco. Wentylator samochodowy Plastic Car Fan, firma Car Commerce. No ta sama firma co tu. O, popatrzcie, jakaś ta, ta sama firma robi to i to. O, proszę bardzo, nawet nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. W takim blistrze przyjechało. Podłącza się to pod gniazdo zapalniczki i można ją, jego włączyć sobie. O, proszę bardzo. I jest na przyssawkę przyczepiony. Powiem wam jednak, że można by było jakiś kupić lepszy, bo na przykład jak tutaj ja jeżdżę z dziewczyną, to na nią trochę dmucha, ale trzeba się nachylić, żeby mocno dmuchało. Na mnie w ogóle to, to, to powietrze nie dociera, więc może kupić jakiś jeszcze lepszy, większy, nie wiem. No kupiłem pierwszy lepszy na Allegro, najtańszy, żeby zobaczyć w ogóle, jak to jest z tymi wiatraczkami. Może ktoś z was może polecić jakieś inne, może macie jakieś inne, to napiszcie w komentarzach. Chętnie się ja dowiem, myślę, że inni w komentarzach również. Następna sprawa, no długo na takim wiatraczku to my nie pojeździmy, bo proszę bardzo, przepraszam bardzo, ja jestem w tym momencie cały mokry, o. Piękny jestem w ogóle, o. Całe mokre włosy, za chwilę się chyba pójdę wykąpać, mam całą mokrą rękę i włosy, widać, że się świecę, no dobra, koniec mojej urody. No długo nie pojeździmy tak na, na, na wiatraczku, trzeba klimę wstawić do tego Poloneza. No to pytanie tutaj, oprócz tego, że trzeba wymienić panel, nie trzeba obowiązkowo, ale można, żeby tu był przycisk Air Condition A C. Widziałem kiedyś, że na O L X-ie ten panel był za osiemdziesiąt złotych.
Może ktoś z was ma na sprzedaż, to chętnie kupię, zaopatrzę się w niego. Proszę pisać do mnie na Messengerze lub na maila, lub dzwonić do mnie. Telefon mój pięćset siedemnaście pięćset osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt trzy, mail Oskar, pisane przez K, Oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l, Oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l lub na Facebooku, na Moto Retro Press lub na moim prywatnym koncie Oskar Wądołowski. Chętnie to kupię. I pytanie ogólnie, jak wstawić klimę. Pokazywałem jakiś czas temu Poloneza, z, y, który kosztował siedemnaście i pół tysiąca złotych, ten y, zielony Polonez Caro Plus w salonie Forda w Białymstoku, siedemnaście i pół tysiąca złotych. Miał klimę wstawioną. Pokazywałem go, kto nie widział tego filmu, to niech go sobie zobaczy. No miał to, cały ten kompresor, czy jak to tam się nazywa, ja się na tym w ogóle nie znam, ja nigdy nie, nie wstawiałem klimy, ani nie widziałem, jak ktoś wstawił klimę do samochodu. Co to trzeba kupić i czy to pasuje od jakiegoś innego samochodu. Zgaduję, może od jakiegoś Opla, może od jakiegoś Fiata. Nie mam żadnego doświadczenia w tym temacie, chętnie się dowiem. Proszę pisać w komentarzach, jeśli ktoś z was ma doświadczenie lub na sprzedaż klimę. O! Długo my nie pociągniemy, tak, przepraszam bardzo, jak się z nas leje pot. No i to tyle chyba, no będę, będę powoli kończył. No, yy, chciałbym jeszcze w przyszłości oczywiście wyposażyć go w plus te yy, automatyczne, te elektryczne szyby, ponieważ tu są te zaślepki, nie? Już mam dosyć tych korbek. Podobno zamiast korbek można będzie później wstawić cup holdery. Nie wiem tylko czy uniwersalne, czy jakieś polonezowskie. Jeśli ktoś coś z was wie na ten temat, to też dajcie znać. No ale coś tu bym dorobił, tu bym jakieś sobie, wiesz, puszkę z Coca-Colą, czy jakąś tam, wiesz, butelkę z wodą mineralną, czy źródlaną wstawił. Podobno pasują silniczki od Fiata Seicento. Tak ktoś kiedyś napisał w komentarzu. Nie pamiętam już kto, bo dużo osób u mnie komentuje filmy, możecie powiedzieć, kto z was o tym pisał. Tylko podobno wtedy szyba się nie zamyka do końca, tak jak normalnie w Polonezie, tylko podobno coś takiego będzie. No powiedzmy, jakoś bym to przeżył, nie? Jakoś to przeżyję, już wolę mieć te elektryczne szyby zamiast tej korbki. Tu u mnie jeszcze tak w miarę o ta korbka chodzi, ale na przykład jak kogoś wiozę, dziewczynę czy kolegę, tutaj ta korbka to tak sobie chodzi, no trochę trzeba siły w to włożyć. Oliwiłem ją kiedyś, o, na przykład kurwa zakręcić, no to trzeba siły włożyć, przepraszam bardzo, no. To ma być samochód dwudziestego pierwszego wieku, a nie lata dziewięćdziesiąte, co? No to tyle, życzę miłych wakacji. Nagrałem też jeszcze film o tym, że wstawiłem ledy. Już chyba w tym momencie, gdy go oglądacie, to już chyba na kanale jest. Proszę bardzo, jak ładnie ledy świecą i jest przezroczysty już klosz. Wstawiłem, mówię, wstawię czy wstawię ten filmik o tym, jak to wymieniałem. Zobaczycie sobie, bo już ten biały klosz mam już tu, już wyjęty, nie? To to sobie w przyszłości albo w tym momencie już na kanale to jest wstawione. Zobaczycie. I to chyba tyle. Życzę miłych wakacji. Zapraszam do dyskusji w komentarzach na te wszystkie tematy, które poruszyłem. Dzięki i do następnego. Cześć.